Cześć, witajcie, z tej strony Wojtas. Dzisiaj zrobimy wyzwania przebudzenia Jennifer Walters, czyli przemienimy się w She-Hulk. Dokładnie mi chodzi o to. A więc pierwszym wyzwaniem będzie to, żeby po prostu wejść do domu Jennifer Walters w sklepowej zadybie jako Jennifer Walters. Okej, lecimy właśnie na sklepową zadybę do domu Jennifer. Czy jak to woli, do kancelarii, bo w grze to jest nazwane kancelaria. Jest dokładnie tutaj, to jest to. O nie, jak widać ktoś próbuje zniszczyć kancelarię. To można rozpoznać jej wagę. I wystarczy wejść do tego domu. No, wiedziałem. I powinno się wam wyzwanie zaliczyć, bo wystarczy po prostu wejść do domu. Drugim wyzwaniem będzie zabicie trzech pomagierów Duma. I to was nie zdziwi, jako Jennifer Walters. I słyszę tu kogoś. Mam nadzieję, że to pomagier. Tak. I pierwszy pomagier zlikwidowany, jeszcze tylko dwójka. I drugi pomagier też zaraz będzie zlikwidowany. I drugi pomagier zlikwidowany. Jeszcze tylko ostatni. O, tam jest pomagier, ostatni już trzeci. I trzech pomagierów zlikwidowanych, wyzwanie zaliczone. Trzecie i ostatnie wyzwanie będzie polegało na tym, żeby stłuc wazony i zrobić właśnie emotkę. Wazony te znajdują się tam w lokacji obok, między potnymi piaskami a zielonymi żywopłotami. W tej lokacji, w której w poprzednim sezonie mieliśmy złowić broń. Drugie wazony <laughs> znajdują się w sklepowej zadybie, a trzecie w paskudnej przystani. Ja idę tam do tej lokacji między potnymi piaskami a zielonymi. Chodzi mi dokładnie tutaj o ten dom. Czyli już muszę wyskakiwać. <laughs> O, tak a propos, jesteśmy koło tej miejscówki, to tutaj, o właśnie gdzie wam teraz zaznaczam, często pojawia się pożeracz. Taka ciekawostka. A więc lądujemy, wchodzimy. Trzeba tutaj po prostu stłuc kilka wazonów. I wtedy będziemy mogli zrobić tylko tą emotkę. Przeładowanie gamma. Zmień się w She-Hulk przy użyciu zintegrowanej emotki potężna postać.
I brawo, wykonaliście właśnie wszystkie wyzwania dla tej emotki i ją posiadacie. Teraz, żeby wrócić do normalnego wyglądu Jennifer, trzeba jeszcze raz zrobić tą emotkę. O. Jesteśmy teraz normalną Jennifer. Więc jeżeli filmik Ci się spodobał, to byłbym wdzięczny bardzo, gdybyś zostawiła łapkę w górę i może subskrypcję. Ja się z wami żegnam i cześć.